Yep. Hello, sir. I've uh, I've come from Blackwater. I'm on the trail of a dangerous gang. Como Driscoll. Heard you had some sort of incident. We don't deal with bounty hunters around here, son. I, I was just wondering if I could get a description. Well, they weren't friends. They got in a fight, two men got killed. Now, one of them's an idiot, the other's some kind of dumb mick, so maybe them's your boys. You can look right enough when we hang them. Czyli się nie dogadamy. Od początku mi się wydawało, że raci po prostu będzie musieć go stąd jakoś wyciągnąć. Tylko gdzie? You, o, gdzieś tutaj jest ten Majka. Arthur, Arthur, hello friend, had a good time, did you? <laughs> you gonna get me out of here? I ain't decided yet. Real funny. Oh, I ain't joking, cowpoke. I heard so much bluster out of your mouth these last six months. And now I got an opportunity to watch you be silent. Well you gotta do something. What do you Well that's your first mistake. Listen, there's one little problem. There's only one of me, and there's a whole town full of people on the see you swing. You have got to do something, Arthur. Ja należę do tych ludzi. Chwytak? tak? Wyciągarka parowa, poważnie? Wyrywamy kraty. Na pewno nikt tego nie zauważy. No co wy? Wyciągarka parowa, dawaj. O, zaprzyj się. O kurde, ale rozwaliło ten. Ścianę. Potężnie. Co on zrobił? Było Odriscolem. ta rzeczywiście. Ja mu w nic nie wierzę. Co tu się właśnie zdarzyło? Kurde, trudno ich trafić mi. Nie widzę ich. Deszcz pada, mgiełka jest. Tam ich nie widzę przez tą pogodę. Dobra, gdzie on jest? Dawaj, majka. Dobra, majka się go pozbył. Ja go totalnie nie widziałem, a nie chciałem, nie chciałem po koniach walić. O kurde, ty to, to, to nieźle go ostrzelowało. Tylko, że honor mi spadł. Chyba ustrzeliłem kogoś, kogo nie powinienem. Chyba jakiegoś cywila. Kurde, wiadomo, no. Majka jest w misji, to oczywiście, że musi się wszystko popierdzielić. Bo przecież normalnie być nie może. You're dead now. Chłop powiedział, że go Dobra, zbieram. W sumie nie wiem po co, ale zbieram co jest. Chudy? Kogo on tam, kurde? Skini. Już chudego on tam była. Co jest, on kogoś zestrzelił. Majka, to jest jakiś psychopata. Jakaś kobieta? Co on robi? On jest psychopatą jakiś. Majka jest niepoważny. Aha. You have really lost No Majka powiem wam, to jest naprawdę posrany człowiek. Bez auto celowania? Kika ciężko jest kogoś tu ustrzelić? Wybaczcie, że ja tak to... że tak ciężko mi się strzela, ale... No powiem wam, to nie jest zbyt łatwe na napadzie. Może czułość sobie powinienem zmienić? Chyba tak. Dobra, po pozbyłem się jakichś typków, ale powiem wam, nie jest łatwo. W sumie to nie widzę, gdzie biegnę, ale mam nadzieję, że się w drzewo nie wpierdzielę.

That much is clear. Who was that fella? Skinny? Yeah, we ran together for a while. Did a bank job down south. Didn't end well. I saw how it goddamn ended. He was gonna let me hang. I'm starting to wish I had. And you owe Lenny too. He hadn't found us in time. Yes, you will all be thanked profusely, I promise. Yeah, well, you're lucky Dutch has got your back. No, Dachch, hibal lubi Artur niekoniecznie. I ja też niekoniecznie. I think we finally lost him. Well, I hope so. I'm giving you a holster, my way of saying thank you and thank you. There I was having a dull day, only for you to liven it up by letting me help you shoot <laughs> up half a town you're a funny fella arthur real funny why you act all sour all the yeah, time well you ain't funny at all so why you gotta act like the court justice? All right, listen i'm sorry but we're family now arthur you and me sons of dutch makes us brothers sometimes brothers make mistakes I'm heading back to my little camp i back of strawberry. Come see me. Maybe I can make things up to you. You ain't heading back to Dutch? No, I've been a bad boy, Arthur. I ain't seeing Dutch till I can bring him a peace offering. <coughs> <coughs> By now yeah. Tak, tak, me Druga Kabura. Mogę dwa pistolety naraz mieć, a no to mega ciekawe.